Hej, hej, z tej strony Asia z kanału Qnia Budżetuje i witam Was w drugim dniu Vlogmasa. Dwójeczkę już mamy przygotowaną, ale najpierw zdrapka, następnie otwieramy pakuneczek. Czy najpierw otworzymy pakunek? A, dajmy najpierw. Słuchajcie, to jest tak wszystko przepięknie zapakowane, że aż szkoda otwierać, no ale wiecie. No po coś tu jesteśmy, prawda? Więc oj, szybciutko. Otwieramy. <laughs> Okej, słuchajcie, mamy tutaj troszeczkę herbatki. E, odłóż osiem złotych i delektuj się chwilą z aromatyczną herbatą. Słuchajcie, tu musimy odłożyć pieniądze, żeby móc za herbatę sobie. <laughs> dwa, piętnaście i pięć, ale super pomysł, ekstra pomysł, słuchajcie. Musimy najpierw zapłacić, żeby się napić herbaty. I mamy wyzwanko, do którego również mamy kapsułki. Wyzwanie w formie książeczkowej. Słuchajcie, i ta herbata to jest normalnie na wyzwaniu. Żeby nie było, ale jaja. <laughs> No sztos. I tutaj dzisiaj wita nas pani Zima. Przebogata pani Zima. Rzucamy kostką, zdrapka, słuchajcie, no rewelacja. Bardzo dużo super rzeczy, jeden status finansowy, ale cała książeczka po prostu po sztosie wypełniona. No i tutaj mamy kapsułki. Bardzo mi się podoba to, zwłaszcza, że musimy, wiecie, e, jeżeli chcemy tą herbatę wypić, to musimy odznaczyć tam i zapłacić e, haracz. <laughs> Rewelacja. Dobrze. I nasza zdrapeczka z pieseczkiem świąteczna, co nam dzisiaj tutaj przyniesie? O kurde, to trzeba mieć, słuchajcie, naprawdę pomysłów co niemiara. piętnaście złotych dzisiaj. Ok. I mamy drugi plus piętnaście. To nie będą duże kwoty, nie? sto dwadzieścia siedem złotych. Jestem zachwycona. Kochani, na dzisiaj to wszystko i widzimy się, mam nadzieję, jutro. Na razie. Pa!